Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuch. I zaraz kurwa co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hop sasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma.
Co tu byśmy mogli pomontować? <laughs> O, proszę bardzo. Turbo leży. <laughs> Turbinka, kurwa. Turbinka. Tutaj proszę bardzo. Majster ma sznur do ocieplenia, kurwa, wydechu, układu <laughs> wydechowego. Tutaj co tu masz, majster? Smar miedziany to nie. O! Widziałeś? To trzeba będzie zamontować. Tutaj mam żaróweczki. Żaróweczki mam, kurwa, LEDowe. O! <laughs> Panie, bardzo dobra robota. To do 60 trzeba będzie założyć. I mam takie jeszcze, kurwa, ledziaki. Ciekawe, jak to będzie dawać czadu. Bardzo dobry plan. To do E60. Tu mam jeszcze jedne. To są takie same? LD 135XC. Takie same. To te może się do tej bawaryczki zamontuje. O, tu mam, patrzcie. <laughs> Luksus. Luksus. Tu mam to. Tu mam jeszcze Empower. Proszę bardzo. To też się zamontuje. Tu wydeszek też się zamontuje. Wydech to trzeba będzie na najazdy najechać. Tak. No i tu mam do <laughs> jakąś taśmę do tłumika. Ciekaw jestem, czy to działa. Może moje spawy by się zabezpieczyło, bo tutaj <laughs> przepuszczają, kurwa. Co tam jeszcze masz? Nie, nic już nie masz. Dobra, no to tak. Pokaż pan tą turbinkę, kurwa. Jak ona by tam trzeba by było kolektory, kurwa, poucinać. <laughs> Bo tam to za głęboko. Trzeba by było ten kolektor on takiego diesla może wziąć, zamówić. No, widziałeś, kurwa. Tu byś pierdolił. Będzie chodzić. <laughs> Trochę luzy. Trochę luzy ma na tym wiatraczku, ale kurwa tam człowiek. To by na to patrzył. O, już to tutaj.
To jest dobre. O, zobaczymy, gdzie to tam trzeba było wyciąć. Tutaj to... Dobra, tam. Pierdolisz. Siemaneczko, dzisiaj zamontujemy sobie specjalistyczny sprzęt. <laughs> Zamontujemy sobie pstryczek start w bawareczce Lux. <laughs> Co do konkursu z poprzedniego filmiku, mierniczek lakieru wygrywa ten majster. Brawo, gratulujemy. Pisz pan pod filmem, masz maila, na który możesz napisać adresik i numer telefonu. Wyślemy paczuszkę. Jaćka, jak tam? <laughs> Chodźmy do środeczka. Sprawdźmy, gdzie byśmy to mogli tutaj zamontować. <laughs> Przekaźniki, kurwa, jak do hydroforu. <laughs> No luksus. Zobaczmy, tutaj sobie prądzik włączamy, a tutaj tylko start. Musi chodzić. Dobra, patrzmy, gdzie by tutaj można było to zamontować. Kurwa, duże to jest. Wentylację. Może ten jeden wentylacyjny by rozjebał. Ale nie zasłoni tego. Radia szkoda ruszać. Tu może pod radiem. Tak by kurwa się zmieściło. Może by się zmieściło. No, dobry plan. Tutaj byś upierdolił. I tu byś upierdolił. I tu by weszło. Luksus. Nawet by ładnie wyglądało. No tak. Dobra, bierzem się za robotę. Tutaj trzeba jakoś to wykombinować. Tak. Jadzia, przytrzymaj kamery. <laughs> Kurwa, będzie trzymać. Ej, kurwa, jakby tutaj naprawdę wyciął, to by to tu wsadził. Tu pasuje. Tu z wysokości pasuje luks. Ej, luksus. Pokaż no pan jakiego śrubokręta. Nie mam śrubokręta, ale mam specjalistyczny sprzęt do takich <laughs> sytuacji. Idzie. Pokaż no pan, pokaż mi to. O, jakby stąd było. <laughs> Luksus. Podoba mi się tu. Tam wejdzie, kabelki tam jakoś się przepchnie. Kurwa, tutaj też by może wsadził to.
Też by wsadził, co by nie wsadził. Na siłę kurwa by weszło. Ta, tu trzeba śrubokręta pierdolić. Nie, to jest chyba wciśnięte na... Łot tak sobie. Montowałem i nie pamiętam. Nie idzie. O, masz kurwa ci nos. Jak to tu było zrobione? Boki kurwa są dokręcone czy... Kurwa nie idzie to. Dobra, to klima niech se tam zostanie, to tutaj się wytnie. Bardzo dobry plan. Zobacz pan, dokąd? Dotąd. To trzeba było tak. To będzie moment, patrzcie. Hops. I tu musi być dotąd. Tak? Dotąd? Dotąd. Najlepiej jakby jeszcze to zostało. O kurwa. A, bo tutaj jest wzmocnione. Co ty pierdolisz? O, jedno pękło. Nie, tam bez brzeszczota nie zrobisz. Kurbo, oszalał. <laughs> Jadzia, podtrzymaj. <laughs> Długość się nada. Jak to jest tu wsadzone? A, ja to na trytytki złapałem. <laughs> Już to widzę. O. Widziałeś? O Jezus. Dobra, mamy to. No i teraz trzeba by było tak tutaj uciąć to, żeby nam pasowało. Hops. Hops. No luks. Luksus, panie, teraz tutaj trzeba to zamontować, tak jak było. Dobra, a to wejdzie? <laughs> Chujowo jest. Można było jeszcze <laughs> tu jak sikiem podciąć. Tak, jeszcze tu musimy obciąć. To się tam wsadzi.
Hops. Tutaj <laughs> mamy tą zaślepeczkę. Hops. O, i teraz pójdzie nam to. No, dobrze będzie. <laughs> Mam tu jeszcze kawałek pstryczka, ale on mi widzę niepotrzebny. Czego tu się tak kurwa buja? A, bo tu trytytka jest, się buja. Wyrzuć ją. A dalej się buja. <laughs> Wygięte kurwa jest. Tu trzeba mocy użyć. O. No dobra. Tu mamy. I to by jeszcze tu musiało tak być. I tutaj kabelkami się wyprowadzi ładnie. Kurwa. <laughs> Aż odpadają klawisze. A jakie mam tu kable w ogóle w tym pudełeczku? Tu mamy... Są długie kable. Są długie. Wystarczą. Wystarczą. Tu też są długie. O kurwa, do czego to służy? <laughs> Do czego to kurwa jest? Jest tam instrukcja? Nie ma, bo to nie jest... Pstryczek nie jest dla frajerów, kurwa. <laughs> Easy to install, tak? Naprawdę? Dobra. Zrobi się, zrobi się. 3, 4. To trzeba gwiazdeczkę, a kupa roboty. O, proszę bardzo. <laughs> Kurwa, jaki to jest burdel. Dobra, co tu trzeba zrobić? Gdzie to jest? Tutaj musimy dosztukować takie cosik. Kropeleczkę na czubeczku. I już wszystko w porządeczku. Hops.
O, widziałeś, kurwa, tak się robi.
Tu się przytenteguje. O kurwa, to się rusza tak chujowo.
Za wysoko żeś to złapał.
<laughs> Kurwa, teraz nie puści. Dobra, niech tak będzie. Jest, jest. Troszkę się rusza, ale to jest na materiale tutaj <laughs> na gąbce to będzie się ładnie profilowało. O! <laughs> Kurwa, człowiek, jakby stąd było.
Tu się wkręta wpierdoli. <laughs> Tutaj też. Kurde, elegancko, dobra. To mamy, teraz trzeba przewodziki tutaj spod kierownicy wyprowadzić. Daj no pan tutaj. Trzeba to kurwa rozebrać. O. Sobie odkręcimy. A, tu gwint nie trzyma. Dobrze jest. Tutaj gwint nie trzyma, to trzeba szarpnąć z lekka. A kurwo ty uparta. O, dobra. Mamy to. Dobrze jest, to wyjmij. O kurwa. Co żeś już urwał? <laughs> Dobra. Tam będziesz pierdolił. <laughs> Jasopały. Hops. Kurwa, tu miernikiem by trzeba było sprawdzać teraz. Chuj z miernikiem, dawaj tak na krótko. Zrobimy. <laughs> Zrobimy na krótko. Ten przekaźniczek na chuj. A, dobra. Bez przekaźnika. Chuj wie, który gdzie idzie. Zielony. O panie, wyższa szkoła jazdy. Dobra, zróbmy tak. Tu do czerwonego. Tym załączamy prąd. Czyli to jest stacyjka. Pierwszy. Zielony jest stacyjka. To jest druga pozycja. Czyli te dwie by musiały być złączone. Nie, to by starczyło chyba. A to? Nie, to jest czerwony z czarnym, to będzie kurwa zwarcie, co ty pierdolisz. A to co to jest? <laughs> Majster, muszę namierzyć, gdzie rozrusznik jest. Tym tak. I teraz tu musisz kurwa tak dać. Teraz to będzie rozrusznik. Czyli to musisz też załączyć. To jeszcze jednego <laughs> potrzebujesz. Dobra, to daj pan tak. Tu daj pan tak. I teraz trzeci. Ej, żaden nie kręci.
A idź pan, kurwa, chuj.
Kiczort. Ani tak nie kręci, kurwa, ani tak nie kręci. Wszystkie, bo podłączałem i nie kręci się. O co tu kurwa chodzi? I dawaj tak, gdzie masz kluczyk?
Gdzie ja mam kluczyki? No ta, jeszcze kurwa kluczyk zgubiłeś. No zajebiście, gdzie ja mam klucz? A tu jest. Andrzej, kurwa, co jest? Co jest kurwa grane? Mi tutaj. No to jest kurwa od odpalania. A wyjmij kluczyk. O, a bez kluczyka już nie chodzi, kurwa. Bez kluczyka nie odpala. Czyli tam gdzieś musi być jakiś immobilizer. To jakbyś wziął, odinstalował. O. O. O ty kurwo. Popsułem. Wyrwałem. Żeś coś popsuł. <laughs> Teraz pozagina wszystko, kurwa, nie będzie chodzić nic. No tak, no żeś spierdolił teraz, nie będzie nic chodzić. <sighs> Dać kurwa idiocie stacyjny. <laughs> Co jest kurwa? Takie fuszerki to tylko z majster. Czyli ten jest. Ostatni jest od jakiegoś kurwa zapłonu. Czyli czarny. Czyli muszą być wszystkie kurwa spięte ze sobą. Wszystkie muszą być połączone, to wtedy zapala. Wszystkie muszą być ze sobą ściśnięte. Tak, wszystkie kable muszą być ze sobą połączone. Czyli prosta robota. <laughs> Kurwa. Prosta robota. Patrzcie, bierzecie takie coś sobie i kurwa każda 39 <laughs> wasza. Tylko kosteczkę sobie wkładamy, o. Hops. O, nie pali teraz. Czemu teraz nie pali? Kurwa, on żyje własnym życiem, widzę. Bez kluczyka nie pali? Przed chwilą kurwa palił.
Ale teraz pali, a bez kluczyka? Nie, tam jeszcze ten immobilizer gdzieś kurwa trzyma. <laughs> Cały czas rozrusznik kręci, kurwa, razem z silnikiem. <laughs> Idioto. Co ty kurwa robisz? A teraz?
Oh shit! Oh shit!
<laughs> Rozrusznik cały czas kręci. Dobra, to będzie na pstryczek, więc... Dobrze jest, majster wie, o co chodzi.